Cześć wszystkim, ja jestem Pioterku, a dzisiaj zrobimy sobie test rzeczy z temu, e, które są gadżetami do samochodu oraz e, które mogą się przydać e, przy serwisowaniu, czy to e, przy e, sprzątaniu na przykład naszego samochodu. E, pierwszą rzeczą, rzeczą jest e, to uchwyt na kubek oraz uchwyt na telefon, e, który montujemy sobie w samochodzie. Kolejną rzeczą jest, są to szybko złączki elektryczne do kabli. Ja bardzo często właśnie takich złączek używam podczas montowania wiązki elektrycznej do haka, kiedy trzeba właśnie tam się popodpinać do przewodów w lampach. Kolejną rzeczą są to patyczki detailingowe. Jestem jeszcze ciekaw, jak one się sprawdzą jako patyczki na zaprawki, bo szczerze mówiąc, kiedy to miałem zamawiać, to myślałem, w ogóle nie przeczytałem i myślałem, że to są patyczki do zaprawek, ale z tego co patrzyłem przed chwilą jeszcze są to właśnie patyczki do sprzątania newralgicznych miejsc w naszym samochodzie. Kolejny, kolejną rzeczą jest uchwyt na telefon do samochodu, który powinno się montować za fotelem przednim. Kolejną rzeczą jest to taka szczotka, która jest przeznaczona podobno do felg. I ostatnią rzeczą jest to tabliczka, do której dostajemy do której dostajemy, tutaj są cyferki, no i z tych cyferek układamy swój numer telefonu, przyklejamy to tutaj, kładziemy na desce rozdzielczej i e, przyklejamy tak, aby w razie czego, jak zostawiamy gdzieś samochód na parkingu, jakby nam ktoś miał go uszkodzić, to żeby po prostu widział, miał dostęp do naszego numeru telefonu, żeby się mógł z nami skontaktować. A więc tak, na pierwszy ogień pójdzie nasza szczotka do felg. Ogólnie już widzę, że ta szczotka ma dosyć twarde włosie, więc jeżeli chodzi o mycie tych felg, to jeżeli byłyby jakieś bardzo delikatne te felgi, mogą się od tej szczotki porysować.
A jeśli chodzi o jakieś takie e, felgi, które mogłyby, e, które mają jakieś takie małe otwory, gdzieś tak, tak jak na przykład tutaj przy śrubach coś doczyścić. E, ta szczotka jest dosyć gruba, więc e, nie wszędzie da się nią dojść. No ale ogólnie do takich e, zwykłych felg, e, których nam, e, które nie są nie wiadomo jak bardzo delikatny lakier na nich, e, to myślę, że ta szczotka dosyć dobrze się powinna sprawdzić. Kolejną rzeczą, jaką sobie sprawdzimy, są to złączki do przewodów elektrycznych. Robimy to w ten sposób, że przez jedną dziurkę przyciągamy sobie jeden kabel. Tutaj jak mamy właśnie e, jakiś e, drugi kabelek od wiązki, wkładamy sobie właśnie w tą drugą dziurkę. Bierzemy sobie kombinerki, zagniatamy to sobie. No i w ten sposób tutaj nam się właśnie e, przez tą blaszkę, e, ta blaszka nam przewodzi prąd. Jest to dosyć mocne, e, jeżeli chodzi o łączenie takie. No i tutaj sobie zaciskamy tylko klamrę. No i później warto sobie to zaizolować taśmą. Ogólnie dosyć fajnie się to zaciska, więc myślę, że coś z tego będzie. Kolejną rzeczą, jaką sobie przetestujemy, jest to ta tabliczka na numer telefonu. W zestawie z nią dostajemy dwa razy dwa takie kawałeczki taśmy dwustronnej, które mamy zamontować, przykleić od spodu i tym samym, tą samą taśmą dwustronną mamy właśnie przykleić ten element to do deski rozdzielczej. Oraz dostajemy po cztery paski z cyframi. No i z tych cyfer mamy sobie ułożyć numer telefonu. Zobaczmy, czy to się będzie jakoś w miarę trzymało.
Z tego co widzę, to nawet się nie przykleja, tylko po prostu się samo załapuje. Także spoko, bo jeżeli byśmy chcieli zmienić numer telefonu, który mamy na tej tabliczce, to nie będzie jakiegoś dużego problemu z tym. Wystarczy wtedy tylko powyjmować te cyfry. I zobaczmy sobie jeszcze, jak będzie się chciała trzymać ta taśma dwustronna. Odtłuścimy sobie miejsce, w którym będziemy ją kleić. No, z tego co widzę, ten klej powinien się, z tego co widzę, ten klej dosyć ładnie się, ta tasiemka dwustronna powinna chwytać. Jest dosyć mocna, na to wygląda. I zobaczmy teraz. Nie, dosyć ładnie się chwyciła. Także myślę, że z przyklejeniem do deski rozdzielczej też nie będzie z tym jakiegoś dużego problemu. Aczkolwiek moim zdaniem nie trzeba tego dawać na stałe, tylko ja osobiście, jeśli będę tego używał, to prawdopodobnie będę sobie tylko kładł to. Pewnie schowam sobie to w schowku z przygotowanym numerem i pewnie będę sobie kładł na desce rozdzielczej. Kolejną rzeczą, jaką sobie przetestujemy, są to patyczki detailingowe, które mają właśnie nam służyć do pozbywania się kurzu z jakichś takich ciasnych zakamarków.
Ogólnie te patyczki, jeżeli chodzi właśnie o jakieś takie czyszczenie, nie są jakieś złe. Dosyć dobrze zbierają te zanieczyszczenia, aczkolwiek one się nadają tak typowo do jakichś takich bardzo ciasnych zakamarków. Jednak osobiście do takiego czyszczenia kratek czy coś wybrałbym trochę większą alternatywę, ponieważ czyszcząc właśnie takim malutkim patyczkiem, to będzie bardzo długo trwało, żeby to doczyścić. A jeżeli mamy właśnie taki trochę większy, przejeżdżamy sobie za jednym razem i zbieramy sobie całe to zanieczyszczenie, cały ten brud. Aczkolwiek, tak jak mówię, do takich bardzo ciasnych zakamarków myślę, że te patyczki sprawdzą się jak najbardziej. Mimo że te patyczki są przeznaczone do detailingu, moim osobistym zdaniem dobrze sprawdzą się też jako patyczki do robienia zaprawek. Następną rzeczą jest uchwyt na telefon. Ewentualnie można na tych haczykach zawiesić coś innego. Ogólnie sam uchwyt, jeżeli chodzi o bycie uchwytem na telefon, w moim samochodzie bardzo średnio się sprawdza, ponieważ jeżeli ktoś dosyć prosto by siedział, ten telefon i tak miałby problem, żeby usiedzieć w tym uchwycie. Aczkolwiek jeżeli chodzi o spełnienie funkcji jakiegoś takiego haczyka, myślę, że sprawdzi się dużo lepiej. Aczkolwiek, tak jak mówię, telefon za bardzo w nim nie chce siedzieć.
No i ostatni, ostatnią rzeczą, którą sobie dzisiaj sprawdzimy, jest to uchwyt na butelkę oraz przy tym uchwyt na telefon. Ogólnie ten uchwyt, jeśli zamocujemy go tutaj na kratce od nawiewu, utrzyma butelkę bez problemu. Niestety nie jest on jakoś bardzo stabilny, nie trzyma się jakoś sztywno, aczkolwiek tak, żeby wsadzić butelkę, bez problemu sobie z tym poradzi. Ewentualnie telefon też możemy tutaj położyć. Trzymać się to trzyma. Ewentualnie na jakichś dziurach może nam to ogólnie latać, ale pod względem samego trzymania się jest w porządku. Można ten uchwyt również zamontować gdzieś w drzwiach, ponieważ ma tutaj jeszcze taką łapkę. I jeżeli chodzi o mój samochód, no to tutaj dużo lepiej się trzyma. Tak samo ten telefon, jeżeli chodzi o to, jest to na pewno dużo bardziej sztywne. No i jeżeli zamontuję sobie go tutaj, myślę, że będzie dużo mniej irytował niż zamontowany tutaj przy kratce.
A więc tak, szczotkę do czyszczenia felg kosztowała ona siedem złotych. Moja ocena tej szczotki to pięć na dziesięć, ponieważ ma bardzo, ma dosyć twarde włosy. Jest dosyć duża, więc nie we wszystkie zakamarki felgi można dojść z tą szczotką. Kolejną rzeczą są to patyczki detailingowe do czyszczenia. Moja ocena tych patyczków to osiem na dziesięć, ponieważ też patyczki również nadają się właśnie do robienia zaprawek. Jeżeli chodzi o takie czyszczenie, za siedem dwadzieścia sto sztuk tych patyczków to nie jest jakaś zła cena. Kolejną rzeczą są to złączki do przewodów elektrycznych, szybko złączki. Moja ocena tych złączek to dziesięć na dziesięć mogę powiedzieć, bo za dwadzieścia sztuk zapłaciłem bodajże właśnie chyba też pięć dwadzieścia, możliwe, że sześć złotych, coś koło tego. I jak za tą cenę one bardzo dobrze się sprawują.
Kolejną rzeczą jest to ta tabliczka z numerem. Wiadomo, jest to dużo lepsze rozwiązanie, siedem złotych kosztuje. Jest to dużo lepsze rozwiązanie niż e, pisanie numeru na kartce, bo gdzieś tam wiadomo, jak zamykamy drzwi, ta kartka może zostać zwiana. Mm, no a tutaj mamy tak naprawdę przygotowany swój numer telefonu. E, także moja ocena tej tabliczki to myślę, że ósemkę też mogę dać. Jeżeli chodzi o e, ten uchwyt na mocowanie telefonu, on też kosztował niecałe sześć złotych. E, jako taki gdzieś tam uchwyt na inne rzeczy niż telefon e, sprawdzi się. Jeżeli potrzebujemy coś zawiesić, e, nie wiem, może jakieś ubrania, może jakąś siatkę. No ale niestety do wieszania telefonu niestety on się nie sprawdzi, bo tak jak pokazywałem, on, ten telefon w nim nie chce siedzieć. Więc moja ocena tego uchwytu to też myślę, że dałbym pięć na dziesięć. No i ostatnią rzeczą, e, jaką sobie testowaliśmy, był to ten uchwyt na butelkę i telefon. E, kosztował on jedenaście złotych. E, moja ocena to jest powiedzmy pięć na dziesięć też bym dał, ponieważ o ile tą butelkę i telefon możemy tam faktycznie włożyć, to w moim samochodzie, jak było widać, te uchwyty, jak się mocowało do kratek nawiewu, te no, są bardzo delikatne i jak się już obciążenie samej, samego tego uchwytu robiło, to nie wytrzymały go i to nie było stabilne. Jeżeli byśmy sobie włożyli tam puszkę z otwartym napojem, mogłoby nam się to rozlać. Wiadomo, ten drugi sposób montażu w boczku drzwi, który pokazałem, on jest dużo lepszy, dlatego to podnosi ocenę tego produktu. No ale osobiście, czy ja wiem, czy ja z tego będę korzystał? Wydaje mi się, że nie, więc dlatego daję pięć na dziesięć. Dziękuję bardzo za obejrzenie.